A więc już teraz przywitanie wszystkich miejscowości, wszystkich ludzi, którzy przyjechali. Mam nadzieję, że tych, których wyczytam, ci, których wyczytam, będą bardzo głośno. Skupcie się, moi drodzy, zaczynam! Jest tego dużo! Witam gorąco i serdecznie cały Ciechanów! Witam Wyszków! Witam ludzi z Mławy! Witam Iłowo! Witam ludzi z Lubawy! Dobry wieczór dla Chamska! Witam Toruń! Witam ludzi z Czerwonki! Witam Legionowo Warszawę! Witam Wilkowice! Dobry wieczór dla ludzi z Brodnicy, Zanuzia! Witam Kętrzyn! Dobry wieczór dla Olsztyna! Witam ludzi z Wielbarka! Witam Pasłęk! Witam Elbląg! Witam ludzi z Rutkowic! Witam całą Bydgoszcz! Ostródę! Dobry wieczór dla Jezioran! Jadąc dalej, witamy Nidzicę! Całą Warszawę! Witamy Idzbark Belski! Witam ludzi z Łęcka! Dobry wieczór dla ekipy z Holandii! Witam ludzi z Pułtuska! Witam Świętosław! Dobry wieczór dla Glinojecka! Nowe Miasto Lwowskie! Witam Stupsk! Dobry wieczór dla Dąbrówna! Witam ludzi z Olszyna! Jest tego dużo. Witam cały Maków Mazowiecki! Witam Kwidzyn! Witam ludzi z Działdowa! Dobry wieczór już teraz ludzi z Ostrołęki! Witam Strzegowo! Witam ludzi ze Słupska! Witam Szreńsk! Witam ludzi z Uniecka! Witam całe Trójmiasto! Malbork! Dobry wieczór dla Braniewa! Marzęcic! Witam ludzi z Żeromina! Witam Ostrów Mazowiecka! Dobry wieczór dla Turza Mała! Witamy Warszawę Bebowo! Witam ludzi z Czernikowa, Oborowa! Jadąc dalej, dobry wieczór dla Przasnysza, Międzyrzec Podlaski, dla tych wszystkich, którzy przyjechali z Belgii. Dobry wieczór dla ludzi, którzy przyjechali z Wielkiej Brytanii, którzy tam mieszkają. Dla Szczecina, dla ludzi z Glinojecka. Witam całe Kolno.
Lidzbark Warmiński! Mrągowo! Witam ludzi z Mroczna i na koniec dobry wieczór dla Studzianki. Omen! Ja się boję tego, co się stanie za chwilę. Żebyście wyszli stąd normalni, szans na to nie ma. Omen gotowi! Nie słyszę! Omen gotowi!